Przed nami trzecia i jednocześnie ostatnia odsłona tematu dodawanie i odejmowanie liczb dodatnich. Zajmiemy się zadaniami tekstowymi oraz ułamkami mieszanymi w tych działaniach.
I never really know what's going on.
Zaczniemy sobie od zadania tekstowego. Mamy tutaj takie zadanie związane z geografią. Mamy przedstawioną na mapce Amerykę Północną i wymienione informacje takie jak kraje, które tam się znajdują, czyli Kanada, USA i Meksyk. I jest informacja, że owszem, są tam jeszcze inne, mniejsze kraje, ale nas najbardziej interesują te trzy wymienione na początku. W podpunkcie A Kanada i USA zajmują po około 2/5. Po około oznacza, że każdy z nich, czyli USA łącznie 2/5 i Kanada również 2/5 całej tej mapy. Meksyk wskazali, że to będzie inny ułamek, 2/25. I pytanie brzmi, jaką część powierzchni całego kontynentu zajmują pozostałe kraje zaznaczone tymi różnymi kolorami. Jeśli całość to zawsze jest 1, to trzeba będzie od tego odjąć sumę naszych trzech wymienionych krajów. I możemy zrobić to na dwa sposoby. Albo od tej jedynki będziemy odejmować 2 25, 2 piąte i 2 piąte, albo najpierw sobie dodamy te ułamki, a następnie odejmiemy od całości. I wtedy będziemy mieć wspólny mianownik do ustalenia i będzie on wynosił 25. Mamy tutaj rozszerzyć razy 5 zarówno jeden, jak i drugi ułamek, bo są one identycznie. Możemy też sobie uprościć i zrobić od razu tutaj 4 piąte, czyli te dwa ułamki ze sobą dodać i dopiero w tym momencie wykonać rozszerzenie. I kiedy dodamy 4 razy 5 i 5 razy 5 mamy 20 25, co łącznie daje nam 22 całe i 25 25. I teraz jedną całą zamieniamy na 25 25, ponieważ uwzględniamy zawsze mianownik, który już mamy. Była to 25 i w ten sposób 25 podzielone przez 25 daje jedynkę, wszystko nam się zgadza. I po odjęciu tych 22 25 mamy 3 25. To jest właśnie ta część, którą zajmują pozostałe kraje na tym kontynencie. W podpunkcie B mamy ułamki dziesiętne i zwykłe. Wiemy, że 59 setnych ludności Ameryki Północnej mieszka w USA, 1/5 w Meksyku, a tylko 3 pięćdziesiąte w Kanadzie. Jaka część ludności zamieszkuje pozostałe kraje? I tutaj zasada jest dokładnie taka sama. Cały kontynent to jest jedynka i musimy sobie dodać tą ludność właśnie Ameryki Północnej, z Meksyku i z Kanady. I mamy dwa wyjścia. Albo będziemy liczyć w ułamkach dziesiętnych, albo w ułamkach zwykłych. Ułamek dziesiętny zawsze da się zamienić na ułamek zwykły. Ułamka zwykłego nie zawsze takiej transformacji poddamy, czyli ten zwykły nie zawsze będzie chciał nam się zamienić. Dziesiętny zawsze się zamieni, dlatego jeśli już macie wybierać, którego działania się nauczycie, to wybierzcie lepiej tą opcję zamiany dziesiętnego na zwykły i liczenia na zwykłych ułamkach. I teraz wspólny mianownik trzeba ustalić. I można owszem sobie to wymnożyć, ale to jest dłuższa droga, dlatego o wiele lepiej będzie, jak macie już w głowie obraz, że dla setki, dla piątki, dla pięćdziesiątki wspólnym mianownikiem będzie 100. Wtedy ten pierwszy ułamek w ogóle będzie nieruszalny, drugi sobie licznik i mianownik przemnożymy razy 20, a w przypadku trzeciego razy 2. I mamy wtedy 59, dodać 20 i dodać 6, co daje nam łącznie wynik 85 setnych w ułamku zwykłym albo w dziesiętnym, ale i tak musimy odjąć od jednej całej, tak jak poprzednio, całego kontynentu wymienione kraje i w ten sposób pozostaną nam te poprzednie. Możemy sobie tutaj balansować między zwykłymi a dziesiętnymi ułamkami. Możemy wszystko liczyć w zwykłych. Tutaj z kolei dla niektórych łatwiej będzie to odejmowanie wykonać w dziesiętnych, bo od razu będzie dopełnieniem 85 do pełnego wyniku 15 i taka też będzie odpowiedź. Inni musieliby sobie odjąć ułamek zwykły, ponownie zrobić wspólny mianownik i wtedy również po odjęciu będziemy mieć 15 setnych jako wynik ostateczny. I w ten sposób zadanie tekstowe, dwuetapowe jest już za nami. Teraz zadanie typowo obliczeniowe. Mamy ułamki dziesiętne, ułamki zwykłe i polecenie oblicz. Nie ma tutaj nakazu, na który ułamek mamy zamieniać, więc będziemy to robić tak, jak nam wygodnie. Jeśli nie wiemy, czy dany mianownik pozwoli nam się zamienić na ułamek dziesiętny, to pozostaje nam liczenie w ułamkach zwykłych. Jeśli wiemy, że trójka nie zamieni się na ułamek dziesiętny, to też w tym przypadku pozostaje nam liczenie w ułamkach zwykłych. Zamieniamy sobie 3 całe i 6 dziesiątych i mamy dodać 2 trzecie. Ustalamy wspólny mianownik dla dziesiątki i trójki, który wynosi 30 i można to faktycznie ustalić poprzez przemnożenie dziesiątki razy trójkę. I mamy 3 całe, nie gubimy ich. Szóstkę i dziesiątkę mnożymy sobie razy 3 dla przypomnienia. Było to w poprzednich materiałach, więc możecie sobie tam zajrzeć i odświeżyć, jeśli tego nie pamiętacie. A my liczymy dalej i mamy 3 całe 18 trzydziestych dodać 20 trzydziestych. Mamy 3 całe i 38 trzydziestych. Jest to teoretycznie dobry wynik, ale wypadałoby tutaj wyciągnąć całość, aż się prosi, kiedy mamy nadmiar i zamienimy sobie 3 całe na 4 całe. Jeśli z 38 zabierzemy 30, to zostaje nam 8 trzydziestych. Tutaj przydałoby się, chociaż nie ma tego w poleceniu, więc nikt nam tego nie nakazuje, ale przydałoby się wykonać skrócenie chociaż przez 2, co da nam 4 piętnaste i patrzymy, że tego wyniku faktycznie już bardziej skrócić nie można. Idziemy tutaj i mamy dwa wyjścia. Albo ponownie liczymy sobie w ułamkach zwykłych, albo przypominamy sobie, że ósemkę da się zamienić, ten mianownik, na 10 nie, na 100 nie, ale na 1000 tak. Warto to zapamiętać, bo wtedy mamy 1 i 8 pomnożymy razy 125. To się wie, pamięta albo się nie wie. Lepiej zapamiętać. A jestem też tutaj po to, aby pokazać Wam różne sposoby obliczania. Jeśli tego nie wiecie, no to pozostaje Wam droga zamiany na liczby mieszane związane z ułamkami zwykłymi i wtedy też sobie to policzyć. Ale spróbujmy zamienić na ułamek dziesiętny, gdzie mamy tutaj 125 tysięcznych. W którymś z materiałów wypisywałam Wam takie najbardziej charakterystyczne ułamki dziesiętne, które warto sobie wykuć. I 1/8 zdecydowanie do tego grona należała. I teraz mamy nierówną liczbę miejsc po przecinku. To dla ułatwienia warto sobie tutaj dopisać 0, żeby przy odejmowaniu tej końcówki 125 odjąć sobie 110, nie musząc się zastanawiać, ile to dokładnie będzie. Od 4 całych odejmujemy sobie jedną całą i zostają nam 3 całe, a tutaj od tej końcówki 125 tysięcznych, jak zabierzemy 110, to zostaje nam 15 tysięcznych. Jeśli chodzi o siódemkę w mianowniku, tutaj nie ma drogi albo, albo, jest tylko ścieżka związana z ułamkami zwykłymi. Na dziesiętne tego nie zamienimy. Dwa miejsca po przecinku, czyli muszą być tutaj dwa zera. I mamy 2 siódme. Tutaj najszybszym wspólnym mianownikiem, który przychodzi nam do głowy, jest 700. Tak bez zastanowienia mnożąc 100 razy 7. I wtedy mamy 75 razy 7, 100 razy 7. Jeśli komuś do głowy gdzieś po drodze przyjdzie jakiś mniejszy mianownik, to super. Tutaj byłby on mniejszy, gdybyśmy 75 setnych skrócili sobie do 3 czwartych, ale tego nie zrobiliśmy, więc mamy teraz trochę więcej roboty, bo to 75 tak naprawdę trzeba będzie sobie obliczyć pisemnie, aby mieć wynik 525, następnie 700 i tutaj mnożymy sobie razy 100 i dodajemy 207 setnych. Łącznie mamy 2 całe 725 siedemsetnych i ponownie możemy tutaj jedną całość wyciągnąć dodatkową, zrobią nam się 3 całe i zostanie nam końcówka 25 siedemsetnych. I na nasze nieszczęście to 700 dzieli się na 25 i ostatecznie po skróceniu otrzymamy 1 28 i 3 całe, które tutaj stały. I teraz, jeśli nie zauważymy, że ten ułamek może nam się zamienić na te wspomniane 3 czwarte, to nasze obliczenia stają się po prostu dłuższe do wykonania i czasami na kartkówce nie starczy Wam czasu na wszystkie przykłady, a ktoś, kto na to wpadnie, to zobaczcie, ma 2 całe i 3 czwarte dodać 2 siódme. I wtedy wspólny mianownik to będzie 28 z przemnożenia I tutaj razy 4. I ma mniejsze liczby, które może policzyć sobie zgodnie z tabliczką mnożenia pamięci. Tutaj mamy 28, czyli mamy łącznie 29 dwudziestych ósmych. Ta jedna całość dodatkowa również nam tutaj powstała, bo wynik w jednym i w drugim sposobie zawsze musi być taki sam. Dajcie znać w komentarzu, który sposób do Was bardziej przemawia, czy lubicie bardziej liczyć w ułamkach zwykłych, czy może w dziesiętnych. Idziemy dalej i mamy w mianowniku dziewiątkę. Dziewiątka ponownie nie daje się zamienić na ułamek dziesiętny. Nie pozostaje nam nic innego jak liczenie w ułamkach zwykłych. I podobnie jak w przykładzie wyżej, albo zauważymy, że 125 tysięcznych da się skrócić, albo nie zauważymy i będziemy mieć wspólny mianownik równy 9000. Jeśli tego nie zauważymy, to trochę więcej roboty nas czeka. Jeśli zauważymy, to nagle mamy ze 125 tysięcznych 1 ósmą. Jeden z tych charakterystycznych ułamków, które warto zapamiętać. I teraz wspólny mianownik. To będzie tutaj pomnożenie razy 9, a tutaj pomnożenie razy 8 i mamy 9 72 odjąć 8 72, łącznie mamy 1 72, a licząc z mianownikiem 9000 na pewno tego skracania byłoby po drodze bardzo dużo, aby do tego ostatecznego wyniku 1 72 dojść, ale pamiętajcie, że w zadaniu, gdzie jest tylko oblicz, nauczyciel powinien Wam uznać tą wersję przed skróceniem i tą wersję po skróceniu, bo obie są tym samym poprawnym wynikiem. E mamy 3 całe 1 trzecia i tutaj ponownie mianownik 3 oznacza, że liczymy w ułamkach zwykłych, liczbach mieszanych, bo nie da się tego zamienić na ułamek dziesiętny. I tu mamy 3 całe i 3 dziesiąte. Wspólny mianownik to będzie 30. Tu przemnażamy sobie razy 10, a tutaj przemnażamy sobie razy 3. W całości widzimy, że one nam się za chwilkę skasują, ale dla formalności jeszcze będę je przepisywała. I mamy 3 całe odjąć 3 całe, to będzie 0 całych, 10 odjąć 9 to jest 1 trzydziesta, to 0 całych wygląda dość komicznie, dlatego tu jest wynik już bez 0 całych. I ostatni przykład da się zamienić na ułamek dziesiętny, ponieważ Piątkę możemy rozszerzyć do dziesiątki i wtedy będziemy mieć 1 całą i 2 dziesiąte, co szybko sobie zamienimy na ułamek dziesiętny. Z uwagi na to, że tutaj mamy dwa miejsca po przecinku, a w naszym wyniku jest jedno, to drugie możemy sobie dorobić i dopisać 0, aby wykonać odejmowanie. I możemy sobie od jednej całej odjąć 0 całych i zostaje nam jedna cała, a jak od 20 odejmiemy sobie 9, to zostanie nam 11. 1 cała 11 setnych to już jest ten ostateczny wynik. W kolejnym temacie przejdziemy sobie do mnożenia i dzielenia liczb dodatnich. Tak jak poprzednio podzielę to na różne poziomy, te, które dotyczą ułamków zwykłych i liczb mieszanych, te, które dotyczą ułamków dziesiętnych oraz takiego miksu łącznie z jakimś zadaniem tekstowym.
I never really know what's going on.